Witam Państwa serdecznie. Ten piękny majowy poranek chciałbym Was zaprosić na kolejny webinar dziewiętnastego maja, tradycyjnie w godzinach osiemnasta dwudziesta pierwsza. Tytuł: Sekret D N A. Kobieta jako prządka losu i przeznaczenia. Maj, cudowny miesiąc, przyroda w pełnym rozkwicie. Niedawno mieliśmy okazję obserwować te cudowne, kwitnące drzewa, krzewy. Nadal to trwa. Każdy miesiąc niesie z sobą pewne przesłanie, pewien sekret. Zauważmy, że przyroda ciągle się odradza. Zawiera coś, co jest nieustającym kodem życia, odrodzenia. Zawiera w sobie sekret też czegoś, co nazywamy nieśmiertelnością. Ten webinar jest takim przypomnieniem, jaka jest tajemnica naszego losu i przeznaczenia. Dawne kultury bardzo wyraźnie podkreślały, że kiedy przybyli bogowie, zmienili nasz los i zmienili przeznaczenie. Jaki jest więc ten sekret? Dlaczego bogom udaje się ciągle realizować swoje plany, a te plany niestety są antyludzkie, destrukcyjne? Czy kiedy kobieta przypomina sobie, kim jest, kiedy odbudowuje swoją moc i energię, zacznie się dziać to, co pokazuje nam przyroda, Matka Natura. Matka Natura jest niezwykle hojna i obdarza nas tylko tym, co jest potrzebne nam do szczęśliwego życia. Wszelkie wojny, nienawiść, zakłócenia, to, że ta planeta raczej często przypomina coś, co moglibyśmy nazwać piekłem niż rajem, jest związane z tym, że zapominamy o tym, kim jesteśmy, jaka jest nasza moc. Zauważcie Państwo, że maj też w tradycyjnych religiach, chrześcijaństwie jest takim miesiącem związanym z komunią. Również została nam zabrana ta pierwotna tajemnica komunii. Komunia znaczy zjednoczenie. O jakie zjednoczenie chodzi? Zjednoczenie z naszą wielowymiarowością. Tym, co prowadzi nas do zjednoczenia, jest między innymi pradawny sekret tego, co współcześnie nazywamy D N A. Jest on związany z nićmi losu, z nićmi przeznaczenia. Kobieta pokazywana jest dawniej jako niezwykła prządka. Co takiego ona wszędzie? Właśnie, wszędzie pewne nici. Czy nasz los, który próbują ciągle zmieniać bogowie, jest w pewnym sensie ciągle w naszych rękach, a może nie do końca rękach.
Dlaczego ten pradawny sekret jest związany ciągle z kobietą? A więc na tym webinarze przypomnijmy sobie, co to znaczy odnaleźć nici ludzkiego losu. Co to znaczy uruchomić nici ludzkiego losu. Zauważcie Państwo, że dawniej uważano, że niezależnie od tego, że wszystkie istoty są równe, jednak najważniejsze jest dziedziczenie po tak zwanej kądzieli. To znaczy, że w kobiecie zawarty jest pewien sekret. Czy ten sekret związany jest z tym, co nauka nazywa mitochondrialnym D N A, a więc czymś, co posiada kobieta? A więc przypomnijmy sobie w tym szczególnym miesiącu, jaki jest pradawny sekret prawdziwego zjednoczenia, prawdziwego naszego losu. Poczujcie Państwo, że jeśli istnieje miłość jako energia stwórcza, to nigdy nie przeznacza nam ona czegoś, co jest choćby najmniejszym cierpieniem, bólem, nienawiścią, wojną. Matka przeznacza nam tylko to, co jest szczęściem, a naszym przeznaczeniem jest miłość. A więc niech wszystkie kobiety przypomną sobie, co to znaczy znów zaplatać nici losu w ten sposób, abyśmy odzyskali swoje ludzkie przeznaczenie. A więc przypominam, dziewiętnastego maja, piątek, tradycyjnie w godzinach osiemnasta dwudziesta pierwsza, Sekret D N A, kobieta jako prządka przeznaczenia i losu. Dzięki.